Oglądania programu E Z O T V. Jesteśmy w telewizji interaktywnej, a więc udział Państwa jest jak najbardziej pożądany. Bardzo proszę, abyście Państwo dzwonili, abyście wysyłali es em eski. Podam Państwu numery te-, telefonów, dzięki którym będziemy mogli się razem kontaktować tutaj u nas w studio. To jest telefon stacjonarny zero siedemset czterysta osiemdziesiąt trzy zero czterdzieści trzy. Z telefonów z całego świata zero zero czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia trzydzieści dwa. Z komórek wszystkich sieci gwiazdka siedemset dwadzieścia osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden i es em eski treści E Z O. Pytanie do mnie, bardzo proszę o datę urodzenia, o, o, y, y, imię czy imiona i numer siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście. Proszę Państwa, y, ja chciałabym kontynuować swoją, swoje, swoje opowieści na temat energii kamieni. Dziś przy, przyniosłam Państwu do studia takie dzieło sztuki prawdziwe, to jest kalcyt w formie, nie wiem, czy tak będzie widać, ale jest rzeczywiście przecudny. To jest kalcyt w formie szczotki. Jest to kamień, który przecudnie oczyszcza pomieszczenia z negatywnej energii. Jest to kamień oczyszczający niskie wibracje, także w każdym domu, w któ-, który jest tak zwanym otwartym domem, w którym bywa dużo gości, w którym te, ten przepływ ludzi jest duży, w domu, w którym no, czasami panują jakieś, jakieś nerwowe sytuacje, są, są kłótnie. Doskonale rzeczywiście się spełnia w roli takiego pochłaniacza, takiej gąbki, która, która gdzieś neutralizuje nam te, te negatywne energie. Proszę Państwa, cudny kamień do wszelkiego rodzaju gabinetów terapeutycznych, czy, czy do, do tych te gabinetów, do których przychodzą ludzie z niską wibracją. Jest naprawdę doskonały przy pracy z ludźmi. Oczywiście do miejsc pracy też bardzo polecam, bo tak jak mówię, nie dość, że, że ma tutaj te energie, które nam sprzyjają, które pochłaniają te negatywy z naszego otoczenia, to jeszcze po prostu jest, jest ładny, jest dekoracyjny, także bardzo, bardzo tutaj Państwu polecam taki kalcyt. W formie szczotki oczywiście. Ale mam jeszcze dla Państwa taki, taki malutki koralik kryształu, nie wiem, czy to będzie widać, który to, to, to jest akurat w formie koralika, ale oczywiście kryształ może być w przeróżnej formie. I takie kryształki trzy powieszone pod żyrandolem czy lampą kuchenną Ja może jeszcze, ja może jeszcze pokażę go tak, żeby był, żeby był widoczny. Nie wiem, czy, czy będzie. No, to jest akurat taki koraliczek, ale mogą być różne inne formy tego, tego kryształku. Powieszony pod lampą kuchenną czy pod żyrandolem trzy takie kryształki, trzy, trzy takie koraliczki. Oczywiście wibrować będą wszystkimi kolorami tęczy, energią, energią tych kolorów. To jeszcze ściąga do domu pieniądze, przyciąga dobrobyt. Jak wiadomo, to oczywiście według zasad Feng Shui, jak wiadomo, kuchnia jest sercem domu, także tutaj bardzo proszę też wspierać się tymi energiami. Ja mam teraz połączenie. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Witam panią, pani Magdaleno.
Tak, dzień dobry.
Moje imię Teresa.
Dobrze, pani Teresko już.
Jestem urodzona dwudziestego siódmego siódmego
Tak? dwudziesty siódmy zero siódmy
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąty czwarty rok. Dobrze, kochanie. I jakie pytanie ma pani do mnie?
Ja mam takie pytanie o swoje zdrowie, bo ja mam teraz w najbliższym czasie, jutro, pojutrze i tak dużo takich badań. Trzustka, chodzi w ogóle o jamę brzuszną, będę miała endoskopię i bardzo się martwię. Oprócz tego taka, taka plamka jest na, na, na policzku i ona, jej nie było i pojawiła się i rośnie. Taka płaska, ale właśnie wysłali mnie do poradni przyklinicznej, co tam zadecydują, boję się troszeczkę.
Rozumiem. Zaraz zobaczymy.
A drugie pytanko, mogłabym jeszcze, czy moja mama po prostu dobrą decyzję po prostu, jakby to powiedzieć, podjęła, bo y, ona, ona wykupiła mieszkanie y, i miało to być y, u notariusza, ja z nią byłam już dawno, dawno i miało to być na siostrę przepisaną i na mnie po połowie, y, no ale siostra teraz poznała no, za granicą jakiegoś pana i, i który ma wrócić i po prostu siostra y, zostaje na tym mieszkaniu, dostaje wszystko, wszystko oprócz tego, że ja y, połowę, co mama włożyła, to udoskonaliłam na przykład za połowę kaloryferów i połowę okien, to jest siedem, siedem, ja do,
Tak, tak. Dobrze. Tak? Mhm. Czyli zainwestowała pani, tak, w, ten, w to mieszkanko, a teraz w sumie to będzie dla pani siostry przeznaczone.
tak, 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 ja siedem i pół tysiąca z tego wszystkiego.
Dobrze. Pani Teresko, a jeszcze datę urodzenia mamusi.
dwudziesty dziewiąty zero pierwszy tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy.
Dobrze, i ja mam zapytać, czy mama, czy to jest dobra decyzja, że, że pani siostra tam będzie mieszkać, tak?
Tak, tak. Tak, tak. I czy siostra tam może jakiś wpływ miała na to, na mamę, czy, czy po prostu to jest konkretnie mamy decyzja, bo dla mnie to się wydaje taką suchą, suchą ceną.
Czy siostra miała wpływ?
Po prostu to, co mama włożyła na pół, no w końcu ona będzie mieszkała w tym doskonałym mieszkaniu w końcu.
Dobrze, pani Teresko, dobrze, kochanie, to zaraz sprawdzimy, tylko najpierw się tutaj zajmiemy pani zdrówkiem, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Pani Teresko, co ja chcę powiedzieć z numerologii? Generalnie jest pani bardzo silną osobą i jest, jest ja wiem, Kotuniu, a to dlatego, że weszło, weszła pani w tej chwili w drugi rok osobisty.
Tak, ale teraz jakoś tak słabo. Mhm.
Natomiast co jest bardzo ważne, bo ten drugi rok jest taki chwiejny, jest bardzo emocjonalny, właśnie, właśnie tutaj te lęki, które pani ma, prawda, te obawy, to tu mogą być też choroby psychosomatyczne, także jeżeli ja mogłabym panią prosić o to, żeby pani gdzieś w jakiś tam sposób popracowała z tymi lękami, żeby nie ściągać tej rzeczywistości do siebie, wie pani, to jest...
Tak. Mhm, mhm. Mhm. Staram się.
Bardzo proszę, bardzo dobrze. Pani, pani Teresko, pani jest bardzo intuicyjną też osobą, pani bardzo dużo rzeczy wie, pani nawet coś tam wie, ale dokładnie, ale, ale nawet, nawet pani nie wie, skąd pani to wie, ale pani wie.
Tak. Tak, i przeczuwam po prostu dużo. No właśnie.
Kochanie, tu jest jeszcze jedna bardzo, bardzo pozytywna rzecz. Pani jest w dwójeczce w drugim roku, a w drugim roku, drugi rok jest naprawdę taki bardzo dobry, jeżeli chodzi o leczenie, o, o wyzdrowienie.
Mhm. Mhm.
Wie pani, to jest, to jest rzeczywiście dobry rok, także ja już tutaj jestem jakby z numerologii spokojna, że panią tu...
Tak, tak. Mhm. To dobrze.
Dobrze, to pierwsze o co pytamy, jeżeli chodzi o zdrówko?
Tak.
Ale o tą plamę na policzku, czy... czy...
O tą plamę w ogóle jakby tak sprawy gastryczne, bo teraz właśnie mam wszystkie te badania mam zrobione.
Aha, i te gastryczne.
Mam mieć zrobione.
Dobrze, że...
I U S G tam trzustka, właśnie endoskopię, yy, no żołądka.
Dobrze, kochani. Dobrze, dobrze, pani, pani Tereniu kochana, ale co mi tutaj karty pokazują?
No, nie.
Rzeczywiście jest wszystko po prostu rozregulowane. Tutaj jakby, jakby to wszystko, ale to jest to, te, ten układ pokarmowy u pani, ale to też jakby pokazane jest tutaj, no głównie jest wątroba, ale, ale wie pani, to jest też jakby na tle nerwowym, też ta, ta psychosomatyka.
Mhm. Mhm.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, bo tutaj karty bardzo wyraźnie zaznaczają, że, że mogą to też być dziedziczne choroby. Czy, czy wie pani coś na ten temat?
No właśnie nikt nie chorował na trzustkę, na żołądek, nic.
Nikt nie chorował. Mhm.
Ja już właśnie miałam kłopoty z wrzodami i...
Pani Teresko, ja pani już tutaj mówię, co mi karty pokazują, bo na pewno jest ta wątroba, ale proszę się nie martwić, to znaczy ten układ pokarmowy, tutaj trzustka i, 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 i tak dalej, ale to, to tak jak powiedziałam, to są nerwy, to się da wyleczyć, wie pani, i, i leczenie skończy się bardzo, bardzo pomyślnie, jest, jest, ma pani tutaj fajne wyjście w ogóle z, z tej choroby, tylko oczywiście trzeba być jak najbardziej pod kontrolą, dobrze, że pani te badania zrobiła.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast co pani Teresko, jak będzie się pani tak zamęczać, zadręczać, to zaraz układ sercowo-naczyniowy da o sobie znać.
No, tak, no tak trochę serce wali mi.
No i kochanie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą mi tutaj karty wyrzucają również, że pani nie odpoczywa podczas snu.
Hmm?
Nie wiem, być może...
Nie, nie, nie potrafię spać.
No właśnie.
Chodzę jak duch po, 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 po domu w nocy.
No, no, no więc właśnie, to nie dość, że pani nie może zasnąć, to jeszcze podczas...
Tak, albo co godzinę się budzę i tak?
No właśnie, to podczas snu pani organizm się po prostu nie regeneruje, rozumie pani?
Nie, nie.
I co tutaj jest ważne, pani Teresko, przestawić łóżko, chociaż, no nie wiem, troszeczkę, chociaż ten centymetr, dwa, może, może coś pomoże.
Mhm.
Ja zaraz pani pokażę, czy...
Ja już w różne miejsca chodzę i nie da, nie, nie.
Dobrze, pani Teresko.
Chyba sprawy takie nerwowe.
To jest nerwowe, oczywiście, to jest wszystko na podłożu nerwowym.
Mhm.
Pani Tereniu, ja, pani mnie ogląda, tak?
Tak.
Ja tutaj pokażę taką runę, którą bardzo proszę sobie narysować i pod łóżko położyć. To jest runa Algis.
Aha.
Widzi pani?
Tak, ja znam.
On, to jest też pięk-, świetny odpromiennik.
Tak, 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 ochrona.
To, tak, ochrona. To jest świetny odpromiennik również i ona działa również na, na y, y, to znaczy pomoże też pani w jakiś tam sposób zregenerować y, organizm, bo to trzeba zrobić, pani Teresko, bo pani, no po prostu tu, tu będzie tak, że będzie pani wychodziła z jednej choroby i, i zapadała na następną.
Mhm. Dobrze. Tak. Tak.
Oczka mogą polecieć zaraz, pani Teresko, i trzeba będzie się zgłosić do okulisty i... Y, Tak, za, zaraz, zaraz się może tak zadziać.
No, coś mi się właśnie też źle.
I bardzo proszę tutaj coś zrobić z tym, z tym spaniem.
A.
Musi pani po prostu, po prostu regenerować organizm, bo, bo tak jak mówię, będzie pani wychodziła z jednej choroby w drugą.
Mhm. Tak.
Proszę odłożyć emocje. Pani Teresko, bardzo ważne.
Staram się bardzo, bardzo.
No, zaraz zobaczymy, co z tą plamką, kochanie. Co to, co to jest tutaj?
Mhm. Jeszcze potem chodzi, jeśli o mamę. No ja, ja nie wiem, ale może ja źle odbieram, ale to mi się takie troszeczkę wydaje niesprawiedliwe. Ja już chciałam nawet i z tych siedmiu i pół tysiąca zrezygnować, bo po prostu taka się czuję jakaś, nie wiem, że to coś nie tak.
Mhm. Rozumiem. Za, to Z, z mamusią zaraz zobaczymy.
Jest mi przykro.
Dobrze, ja zaraz pani odpowiem, tylko, tylko tą plamkę.
Dobrze o tą plamkę, no właśnie, bo ja się bardzo bo, boję, czy to jest coś bardzo groźnego.
Kochanie, tutaj mi karty pokazują, że coś... Nie, nie, kotunku, proszę się nie bać. To, to jest tak, jakiś krwiaczek, to są w ogóle jakieś...
To jest taka brązowa plamka, taka płaska.
Ja rozumiem, ale tutaj bardziej hormonalne sprawy.
I mają mi to hormonalne?
Tak, tak, także proszę się nie bać, pani, pani Teresko, tutaj proszę iść do lekarza i naprawdę to leczenie skończy się dla pani bardzo dobrze.
Hmm. Tak?
Nic nie będzie.
A chirurgiczne nie będzie?
Naprawdę proszę mi tutaj zaufać. Proszę?
Chirurgiczne nie będzie leczenie?
Wie pani, że ja nawet nie widzę tak naprawdę chirurgicznego.
Wycięcie? Nie?
Jeżeli będzie, to to będzie taki, taki bardzo delikatny zabieg, wie pani, i proszę się te, o, te, o to nie martwić.
Aha, no właśnie.
Naprawdę, pani Teresko, będzie, będzie zdrowie. Ja, ja nie widzę tutaj nawet, żeby musiała się pani na przykład położyć do szpitala, prawda, żeby gdzieś tam w jakiś...
To cieszę się.
Nie, nie, nie. Tutaj o tą plamkę proszę, proszę absolutnie.
Cieszę się.
To jakby pokazują, że to, to jest coś, no mówię, tu krwiaczek mi wychodzi, ale też po prostu kwestia tutaj hormonalnej gospodarki u pani, a to jest bardzo możliwe w drugim, w drugim roku, bo to naprawdę są takie, takie Takie, takie po prostu ma wibracje ten rok.
Mhm. Hormon. Mhm. Tak, tak. Mhm. No, cieszę się bardzo.
Już patrzę teraz, czy, czy, ma, czy siostra wpłynęła na mamę y, przy podjęciu decyzji o, o tym mieszkanie, tak?
Tak. Tak.
No bardzo jest pani przybita, pani Teresko.
Nie, bo ja mogę i zrezygnować, bo ja nie jestem chytrusem. Naprawdę, tylko tak mnie boli ta taka...
Ja rozumiem.
Może ja się mylę, no po prostu może mama... Nie wiem, co tam bierze pod uwagę.
Powiem pani tak, powiem pani tak, pani Tereniu, że, że rzeczywiście to jakby decyzja została przemyślana w związku z tym mieszkaniem i, i był tutaj wpływ pani siostry na, na mamę.
Mhm.
Był jak najbardziej, ona przekazała jakąś wizję te, tego, takiej transakcji, a nie takiej jak wcześniejsza, o, o której było wcześniej mowa, w jakiś taki sposób, wie pani, bajecznie kolorowej, że ona się tym po prostu zajmie, że, że jej to jest jakby bardziej potrzebne niż pani.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak.
I, i tutaj tak
Zresztą siostra mi mówiła, ty masz gdzie mieszkać, ja zostawię mojej córce mieszkanie, a, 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 a gdzie my mamy mieszkać?
dokładnie, dokładnie. A poza, właśnie i ona coś takiego powiedziała pani, pani mamusi, że, że jej się jakby należy, prawda, bo ona y, y, gdzieś tutaj, no, z racji tej, że, że rodzina, że biedna, że, że y, gdzieś bardziej potrzebuje.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
I tutaj ewidentnie, <laughs> ja, ja wierzę, pani teraz, proszę mi wierzyć, że to znaczy, pani Tereniu, jeżeli chciałaby pani tutaj też wpłynąć na, na decyzję swojej mamy, to jak najbardziej karty tu pokazują, że może pani po prostu y, y, zabrać głos w tej sprawie i domagać się, jeżeli będzie pani chciała.
A mnie się też nie przelewa, naprawdę. Naprawdę.
Oczywiście ja sądzę, że pani w, tej, w tym drugim roku nie jest na tyle silna, prawda, bo, bo ale, ale
Nie. Nie mam ochoty w ogóle zaczynać tego tematu.
no, ja wiem, ale ja myślę, że pani jednak, że pani jednak dojdzie. Już nie mamy pani Tereski na, na wizji, natomiast ja jeszcze dokończę, że pani w okolicach jesieni po prostu będzie już na tyle silna, że, że pani będzie chciała się domagać swojej części. To jest oczywiście pani decyzja, to będzie pani decyzja, natomiast ja myślę, że, że w ogóle już od jesieni bardzo się polepszy pani Teresko i I jeszcze jedną runkę, którą bardzo chcę pani dać, bo będzie, będzie pani wtedy silniejsza, weselsza, bardziej, bardziej taka podbudowana runa Wunio, którą, którą pani przekazuje. Dobrze, i proszę się wspierać jej, jej energią. Bardzo dziękuję pani Teresko za, za połączenie. No i co? I o kryształku już powiedziałam, także trzy kryształki według zasad feng shui pod lampę kuchenną przyciągają nam pieniążki, oczywiście rozświetlają, energetyzują pomieszczenie, przyciągają nam dobra materialne. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Państwa zachęcam do, do korzystania z energii kamieni, do, do wspierania się, do czarowania swojego świata. Naprawdę warto, sama, sama jestem tego przykładem. Dobrze. I przejdziemy do es em esków, które już na mnie czekają.
Pani Karolinka, urodzona czternastego maja siedemdziesiątego szóstego roku, napisała, co mam zrobić, aby przyszłość była dla mnie lepsza i żebym była szczęśliwsza w obecnym związku. Pani Karolinko, nie podała mi Pani daty urodzenia swojego partnera, więc sprawdzę tylko Panią. czternastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Oj, to Pani rzeczywiście jest takim żywym srebrem. Bardzo żywym srebrem. Pani, pani, u Pani się musi coś dziać. Pani się musi, musi, bardzo dobrze by było, gdyby Pani wyjeżdżała, chociażby na weekendy, żeby, żeby się po prostu coś działo w Pani życiu, dlatego że, że Pani bardzo nie lubi stagnacji, nie lubi Pani nudy, nie lubi Pani jak, jak wszystko jest takie, takie nijakie. A poza tym Pani Karolinko, no niestety kolejna osoba, która jest w dziewiątym roku. Dziewiąty rok jest rzeczywiście takim trudnym czasem. Trudną, trudną energią. To jest taki rok czyszczenia i tutaj wszystko to, co, co rzeczywiście wydaje, wydaje się być niepotrzebne nam, gdzieś tam przeszkadzające, po prostu odchodzi. Ale zobaczymy w kartach, co ma Pani Karolinka zrobić, aby była lepsza przyszłość dla mnie i szczęśliwsza w obecnym związku. Co ma Pani zrobić? Wyjeżdżać. To, co powiedziałam z numerologii, wyjeżdżać, Pani Karolinko. Nie wiem, czy, czy w, w poszukiwaniu pracy, bo co prawda o pracy, ale tutaj mam zagranicę i widzę, że, że generalnie to chyba gdzieś tam jest jakiś pomysł za granicę i powiem Pani, że to jest bardzo dobry pomysł. Pani Karolinko, proszę wyjeżdżać, proszę wyjeżdżać jak najczęściej, proszę, tak jak powiedziałam już nawet samej numerologii, tutaj też mi karty jakby potwierdzają to, że nawet na weekendy, że zmieniać po prostu energetykę miejsca pobytu, żeby, zwłaszcza teraz, prawda, wiosną, kiedy to wszystko jest, jest takie piękne, tak, takie pachnące i takie zielone wokoło, po prostu doenergetyzować się, wyjeżdżać, zmieniać, zmieniać energetykę tu jak najbardziej. Miłość jest, pani, pani Karolinko, co prawda w tym rozkładzie nie pokazała mi się, to znaczy nie wiem, czy to jest w obecnym związku, ale miłość jest też już tutaj zaraz pani pisana. Ja zaraz zobaczę, co będzie w tym obecnym związku. Żebym była szczęśliwa w obecnym związku, tak pyta pani Karolinka. Zobaczę, partner pani, no bardzo zablokowany partner pani Karolinko. Zablokowany, bardzo zamknięty jakby już na panią. Pani, widzę, kocha tego partnera, myśli o nim. Dużo emocji, ale też dużo, dużo strachu, pani Karolinko. No nie wiem, nie mamy daty urodzenia, nie można, nie można tutaj sprawdzić. Pani Karolinko, karty, karty mówią tak, co zrobić i tutaj kolejny raz pokazana runa Rajdo, która, która właśnie radzi wyjazd i nawet właśnie w związku widzi Pani, jakby ten, ten rozkład potwierdza mi tamten wcześniejszy, po prostu wyjechać, wyjechać między innymi Między innymi na, na weekend, a ja zapraszam na przerwę i, i po przerwie czekam na panią Karolinkę z es em esami. Dziękuję.
Więcej mocy w codziennej pielęgnacji twarzy. Żel peeling Nivea Young Clean Deeper. Odblokowuje